Drodzy Państwo, jestem w restauracji La Briqueterie i mam zaszczyt przedstawić szefa kuchni, pan Christophe Bernard. Bonjour, monsieur.
Bonjour monsieur.
Qu'est-ce que vous préparez?
Donc ce soir, nous allons vous préparer des écrevisses au champagne.
Drodzy Państwo, raki w szampanie, a ja muszę jeszcze powiedzieć, że ta restauracja ma jedną gwiazdkę u Michelina na trzy możliwe, więc no, nawet nie chcę myśleć, co to będzie. Aha. Pan...
Alors vous voyez, là nous châtrons.
Ja.
Nous commençons la recette par châtrer les écrevisses. Donc il faut des écrevisses vivantes.
Aha.
Donc on tire le milieu de la queue pour tirer l'intestin. Je vais vous montrer.
Pan bierze żywego raka, odłamuje mu z tyłu chitynkę i wyjmuje czarną żyłkę, która w rakach jest niejadalna.
Voilà.
I tak rak po raku.
Alors nous allons passer à la cuisson des écrevisses. Donc on commence par mettre un filet d'huile d'olive dans notre poêle.
Teraz na patelnię wlewa się trochę oliwy z oliwek. Ona się musi, podejrzewam, trochę rozgrzać. Jak się domyślam, będą za chwilę smażone raki.
Donc là on va voir si notre huile est bien chaude.
Jeden po drugim wrzucane są na patelnię. A propos skorupiaków, to są naprawdę tylko dwie metody ich przygotowywania. Albo się je najpierw gotuje, albo się je wrzuca na patelnię na tłuszcz. Francuzi bardzo często właśnie robią to w ten sposób.
Nous allons saler et poivrer.
Teraz trzeba je trochę posolić i popieprzyć. Ja pieprzę zawsze na końcu, pan robi to już teraz.
Un peu de poivre du moulin.
Oczywiście świeżo zmielony pieprz. Noir.
Non, poivre blanc.
Biały pieprz.
Voilà. Et quand il commence à rougir comme ça, quand il commence à rougir, on les flambe avec du cognac.
Aha. I kiedy już czerwienieją, podpala się je, flambiruje koniakiem. O właśnie. Ale pachnie palonym koniakiem.
Donc là, on va déjà mettre un petit peu de persil pour parfumer.
Aha. I teraz odrobinkę perfum, czyli pietruszka. Natka pietruszki oczywiście.
Voilà. Et donc, c'est là que nous allons mouiller avec notre champagne.
Aha. Brit.
Non, c'est un blanc de blanc.
Blanc de blanc.
Voilà.
I proszę Państwa, coś, co jakby jest szampańskością i oryginalnością tej potrawy, faktem, że ona wywodzi się stąd, mianowicie pan teraz będzie wlewał szampan, blanc de blanc.
Voilà.
Voilà.
Et donc là, on va les laisser mijoter pendant quelques minutes. Hein.
Powinny się parę minut tak w szampanie poddusić. A teraz dodaje się świeże masło.
Voilà. Donc maintenant, on va attendre que notre beurre se mélange à la sauce et va commencer à la lier un petit peu.
I jak masło się rozpuści, dopiero powstanie ten idealny melanż sosu. Masło równocześnie zagęści odrobinę ten sos. A teraz już można je przełożyć do naczynia, w którym będą podawane. Wyglądają bardzo ładnie. Aha. A i domyślam się, że to, co zostaje na patelni, proszę spojrzeć, pan to wyjmuje łyżką cedzakową i to, co zostanie na patelni, to będzie podstawa sosu, bo z sosem jeszcze nie jest sprawa zakończona. Mamy tu, pamiętają Państwo, mamy tu masło, mamy tu pietruszkę, mamy tu szampana. Tak jest. Czyli łyżką cedzakową wyjmujemy raki. Wszystko przelewamy do naczynia. Aha. Pan to bardzo ładnie układa. To nie wymaga komentarza. Jeszcze więcej masła do sosu.
On va goûter la sauce maintenant.
Merci bien. Incroyable.
Je pense que là, elle est parfaite, même au niveau assaisonnement.
Perfect.
Voilà.
Doskonały. Doskonały. Maślany, z wyraźnym smakiem szampana.
Et donc maintenant, avant le départ dans la salle, nous allons napper.
I teraz wszystko, czyli raki, polewa się tym sosem.
Et ça, je le garde pour moi.
O, ta reszta sosu jest dla pana, ale chyba się myli. To będzie dla mnie, myślę. Jeszcze trochę pietruszki.
Un petit peu de vert au moment du départ.
O. O. C'est fini. O.
Et voilà, à table.
I do stołu. Proszę państwa, jakie proste. Raki w sosie szampańskim z okolic Epernay. Fenomenalne. Merci bien, merci. Przy pomocy szabli,
La lame de sabre le long du col du magnum.
pocierając butelkę, jednym uderzeniem, paf, zdejmujemy korek.
Un petit mouvement plus vif. Paf! Et le bouchon s'en va, signe d'amitié vers la Pologne.
I jeden szybki ruch i korek wybucha jako symbol przyjaźni z Polską. To bardzo miłe, co powiedział książę.
Il ne vous reste plus qu'à servir les flûtes.
Następnie wlewamy szampana do kieliszków typu flety, wysmukłych.
Parfait.
Uwaga ode mnie, nie używajcie państwo do szampana płaskich kieliszków. Takimi można było wznosić toasty podczas otwierania trasy łazienkowskiej. Obecnie już całkowicie kieliszki płaskie wyszły z mody. Tylko flety.
Merci. Et voilà un magnum joliment sabré. À votre santé.
À votre santé.
<laughs> Et à votre santé.
Zdrowie państwa. I do widzenia.